Witam wszystkich serdecznie. Wczoraj minister Gliński ogłosił, że dzisiaj ogłosi konkurs na pomnik Bitwy Warszawskiej. Ja chciałbym zabrać głos w tej sprawie, bo co się okazuje? Już sugeruje, że ma to być łuk triumfalny. Łuk triumfalny Bitwy Warszawskiej. Owszem, były różne pomysły i był nawet konkurs w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku na pomnik upamiętniający Bitwę Warszawską. No i co się okazuje? Konkurs został rozstrzygnięty, został wybrany projekt. I z, nawet przed wojną zdążono ustawić całą kamieniarkę, cały cokół kamienny i były wyrzeźbione cztery postacie. Oczywiście zawierucha wojenna spowodowała to, że pomnik nie został dokończony. Po wojnie ustawiono ten pomnik, nie zmieniając kompozycji, tylko zmieniając jego treść. Oczywiście mowa tu o pomniku czterech śpiących na Pradze, który został usunięty. I trzeba, co? To był drugi pomnik w Warszawie, jaki powstał po wojnie. Pierwszy postawili właśnie Żydosowieci, okupanci polscy, którzy tutaj na radzieckich czołgach przyjechali. Pomnik dla Żydów z getta warszawskiego. Teraz okazuje się, że jest powtórka z historii. Chcą postawić łuk triumfalny, tak jak to niektórzy mówią, gdzie projektodawcą jest człowiek zaangażowany w struktury masońskie. Ja bym to chciał wiedzieć, czy tak jest, czy nie. Masonerii. A i z tego co wiem i z to co jest na filmach nagrane, minister Gliński sam y, mówił o tym, że jest pracownikiem Fundacji Batorego, czyli takiej ogólnej y, sfery y, lewacko-liberalno-hosztaplerskiej y, Fundacji Sorosa. Soros, ten Żyd, który po prostu y, miesza na całym świecie, wprowadza założenia szkoły frankfurckiej. No i co? Byle jaki projekt został przedstawiony przez tego architekta, który zeszpecił plac Krasiński swoją żydowską architekturą, brzydką, po prostu bez proporcji, bez harmonii, bez blasku, bez detalu, bez niczego. I to tak zeszpecić tak piękny plac i obok Pałacu Krasińskich postawić taką brzydotę, to za to powinien trafić do kryminału. Teraz jest koncepcja, żeby postawił nam Łuk Triumfalny. Przypomnę, Łuk Triumfalny jest na przykład pod Warszawą w Michałowicach i postawili go na cześć Unii Europejskiej. Ostatnio chciałem nawet ten film udostępnić, który kiedyś nagrałem o Łuku Triumfalnym Unii Europejskiej i się okazuje, że tego filmu nie ma. Ktoś dba o to, żeby Polakom mieszać w głowach, żeby robić różne rzeczy. Konkurs, który jest, miał wczoraj, była zapowiedź, że dzisiaj zostanie ogłoszony, to jest coś niepoważne. Niepoważnie minister kultury traktuje artystów. To jest pół roku na zorganizowanie konkursu i zrobienie pomniku, zamontowanie i ten, to jest chore. To trzeba być naprawdę upośledzonym umysłowo człowiekiem, żeby takie rzeczy proponować. Jak ma powstać coś ładnego, coś porządnego, skoro minister nie wie, jak się do tego zabrać? To tacy ludzie powinni być przegnani z Polski, niech ucieka do Izraela, niech sobie tą kiepełę nakłada na głowę, tą czapkę taką tego naleśnika, ale niech nie bałamuci, bo to jest bałamuctwo. Wykonanie, realizacja pomnikowa to jest naprawdę potężna robota i, i sztab ludzi i papierkowych, od papierkowych robót zaczynając, projektowych, wszystko poprzez realizację. To on niepoważnie traktuje artystów. To, ja, to jest moje zdanie. W konkursie wezmę udział na pomnik Bitwy Warszawskiej i będę, będę na pewno chciał, żeby to było jak najlepsze dzieło, ale mówię, że to jest, to jest, to trzeba być skończonym debilem, żeby wymyślać tak krótki czas na realizację. To gdzie on to przespał cztery lata, czy co? Niech się, niech się obudzi i niech w końcu wyjedzie z Polski. Mógł takie coś ogłosić e, dawno temu. Nagle sobie przypomniał, bo jakiś e, szkodnik architektoniczny e, wymyślił, że postawi na placu na rozdrożu łuk triumfalny. No nie tędy droga, panie ministrze. Zróbmy coś porządnego, ładnego i tyle. Dla, dla, pozdrawiam wszystkich Polaków i narodowców i patriotów. Nie dajcie się bałamucić i Żydom ogłupiać, ponieważ to jest niepoważne traktowanie. W pół roku się nie robi pomnika na tak, o tak jeszcze dużym znaczeniu jak Bitwa Warszawska. Pognajmy ty, tą hołotę, tak jak Polacy pognali pod dowództwem generała Rozwadowskiego w Bitwie Warszawskiej Żydobolszewików. Czołem Wielkiej Polsce.